Witam serdecznie, nazywam się Agnieszka Zielińska. Jesteśmy w pracowni Policealnej Szkoły Kosmetycznej T E P Edukacja we Wrocławiu. W tym odcinku pokażę, jak podkreślić piękne oczy Izy. Iza jest przykładem egzotycznej zimy. Jej suknia będzie w kolorze szampana, dlatego wybrałam kolor butelkowej zieleni oraz kremowego złota. Zapraszam. Zacznę od nałożenia pudru o zapachu fiołków. Przypudruję powiekę. To będzie idealna baza dla moich cieni. Teraz pyłek w kolorze waniliowym. Nałożę go tuż pod brwią. To optycznie podniesie brwi oraz przy samej nasadzie rzęs. Ten sam pyłek waniliowy mogę położyć na skroniach. Pod oczami położę większą ilość pudru. To na wypadek, gdyby cienie się osypały. Jeśli się osypią, to za chwilę szczeszę całość, nie pozostanie śladu. Na środkową część powieki nakładam złoto. Przy wewnętrznym kąciku nakładam jaśniejszy odcień złota, bardziej kremowy. Łączę je tak, aby nie było granicy pomiędzy kolorami. Teraz butelkowa zieleń. Nakładam ją w zewnętrznym kąciku oka i prowadzę na załamaniu powieki. Proszę otworzyć oczy. Ten sam kolor butelkowej zieleni rozkładam na dolnej powiece. Linia musi być przydymiona, nie może być kontrastowa, wyraźna. To da efekt miękkości. Najciemniejszy czarny cień nakładam w samym rogu. To mi optycznie podniesie oko. Kształt wyda się bardziej koci. To doda głębi spojrzeniu. Lekko wyrównam linię brwi.
I teraz najtrudniejszy etap mojego makijażu, czyli kreska. Kreska będzie czarna. Musi być bardzo równa. Będzie dosyć gruba. Stylizacja troszeczkę a la lata sześćdziesiąte. Mhm, wyszła idealnie równa. Poczekam chwilę, aż kreska wyschnie i na całej długości linii poprowadzę drobne punkciki złote. Ten prosty zabieg da maksymalnie ciekawy efekt. To nie może być złoto z brokatem. Mhm, gotowe. Teraz tusz do rzęs. Obowiązkowo wodoodporny, ponieważ łzy w tym dniu są nieuniknione. Teraz dokleję kępki w dwóch rozmiarach. Te krótsze będą przy wewnętrznym kąciku. Kępki są obecnie nieodzownym elementem makijażu ślubnego. Nie każdy tusz do rzęs gwarantuje taki efekt, jaki gwarantują doklejone kępki rzęs. Nawet te najbardziej pogrubiające, wydłużające absolutnie nie dadzą takiego efektu jak kępki. Trzeba odczekać kilka sekund i gotowe. Jeszcze tylko dolne rzęsy. I ostatnim elementem makijażu oczu jest bardzo kolorowy, drobny pyłek. Nakładam wzdłuż dolnej linii rzęs. Szczesuję resztki pudru, który uchronił yy, okolice oka przed zabrudzeniem cieniami. Mhm. Wygląda bardzo glamour. W następnym odcinku pokażę, jak podkreślić usta, jak zatuszować pewne niedoskonałości na dekolcie, na plecach i jak utrwalić całość. Zapraszam.